Sezon to tak naprawdę łatanie dziury za dziurą od jego inauguracji. Koronawirus też nie ominął zespołu z Wrocławia, stąd ostatnio długa przerwa od grania.
Na pewno prawie 3 tygodnie przerwy od treningu, a tak właściwie od całkowitego ruchu, powoduje, że jakby jest duży krok wstecz ogólnie przede wszystkim z formą taką fizyczną, bo to, co się wypracowało technicznie, gdzieś tam zostaje w pamięci mięśniowej, natomiast fizjologii się nie przeskoczy i potrzeba czasu, żeby wrócić do optymalnej dyspozycji fizycznej, odpowiedniej szybkości, skoczności, dynamiki.
We Wrocławiu więc nad tymi elementami pracują. Tymczasem trener wraca jeszcze myślami do ostatniego meczu z Kaliszem tu we Wrocławiu i porażki 1-3. To wtorkowe starcie rozegrane zostało po długiej przerwie.
Można upatrywać taką przyczynę w trzecim, czwartym secie, że tam ewidentnie zabrakło nam dynamiki i szybkości, szczególnie na tle Kalisza, bo uważam, że w pierwszych dwóch setach pod tym względem wyglądaliśmy dobrze, ale no niestety koronawirus jednak ma duży wpływ przede wszystkim na wydolność organizmu, no i to, że tak powiem, im dłużej się trenuje, im dłużej się gra w jednej jakby ciągu, no to wtedy z każdym kolejnym setem ta wydolność spada i to wpływa na pozostałe parametry.
A w czym szkoleniowiec poszukuje optymizmu przed niedzielnym starciem?
Czas działa na naszą korzyść i niedzielny mecz będzie tak naprawdę po 2 tygodniach trenowania, co na pewno spowoduje, że będziemy wyglądać lepiej fizycznie niż w tym meczu wtorkowym. Czy to będzie już wystarczające? No, wszystko okaże się na boisku. Kalisz w ostatnim czasie jest w rytmie meczowym, gra stabilnie. My musimy ten rytm od początku na nowo złapać i walczyć o pierwsze zwycięstwo, pierwsze punkty w tym sezonie.
Mecz w Kaliszu rozpocznie się w niedzielę o 20:30.